Zbiorem rozwiązań nierówności moduł z x jest mniejszy bądź równo 4 jest przedział. Rozwiązanie tego zadania zilustrujemy na osi liczbowej. Rysujemy oś liczbową, zaznaczamy na niej 0, czyli liczbę, która po wstawieniu do modułu zeruje nam moduł. I w tym miejscu, czyli w zerze, stawiamy jakiegoś ludzika i odpowiadamy sobie na pytanie, jaka jest odległość mniejsza bądź równa od 4 na osi liczbowej. Jeżeli sobie zaznaczymy tutaj 1, 2, 3 i 4, to widzimy, że wszystkie te odległości od 0 do 4 są ok, są mniejsze bądź równe od czwórki. Ale przecież z lewej strony również mamy odległości minus 1, minus 2, minus 3, minus 4. I tutaj również ta odległość jest po lewej stronie mniejsza bądź równa od czwórki. Więc możemy zapisać, że rozwiązaniem są x należące do przedziału. Tutaj jest równa się, więc będzie przedział obustronnie domknięty od minus 4 do 4. Zaznaczamy odpowiedź A.